Dzień dobry Państwu, miło mi Państwa powitać na mojej wystawie pod tytułem Pepe. Nazywam się Michał Sikorski. I co? No, fotografii, cały cykl powstawał przez, przez kilka lat. Na początku pierwsze dwa, trzy zdjęcia, jak robiłem z, z tego cyklu, to nawet nie były, nie było planowane, że to będzie jakiś, jakaś seria, jakiś cykl. Dopiero później gdzieś tam zrodził się pomysł. No i nie było to tak, jak zazwyczaj pracuję, że mam jakiś cykl i staram się go jak najszybciej zrobić w przeciągu jednego sezonu, jednego roku. Tutaj to trwało kilka lat. Zmienialiśmy się razem z modelem w trakcie, w trakcie robienia tych zdjęć. Na początku Pepe to był młody szczeniaczek z no, pełnym uzębieniem i w ogóle pełen wigoru, mógł zawisnąć tak na frisbee jak na tym pierwszym zdjęciu. To jest pierwsze zdjęcie e, zrobione. E, teraz to już jest e, starszy, e, dojrzały pies e, o niepełnym uzębieniu, o, o, od wariacji jakby no, rozgryzania wszelkich możliwych e, rzeczy. Uwielbia piłki, także tutaj no, już uprzedzając jakby pytania, odpowiadam, że większość z tych, e, z tych zdjęć została namówionych nie za pomocą kiełbasy czy, czy tam powiedzmy jakichś innych łakoci, e, ale piłeczka. Tutaj ktoś, e, no, ktoś z rodziny albo znajomych jakby no tam kusił go tą piłeczką. E, no i co więcej, fotografie są e, standardowo wykonane średnioformatowym aparatem analogowym, więc to są odbitki w ciemni, analogowe, własnoręcznie przeze mnie wykonywane, powiększane, oprawiane i transportowane tutaj, wieszane dzisiaj. Także zapraszam do oglądania zdjęć, z chęcią odpowiem na wszelkie pytania. Wcześniej było ogłaszane, nie wiem, czy ktoś może pamiętał, może nie, tam stoi taki kartonik, można, można wrzucać jakieś, jakieś, no, prowadzimy zbiórkę dla Domu Dziecka w Gdyni sprzętu do ciemni analogowego, także nawet jakąś jedną kliszę e, można, można tam zostawić, to się dzieciakom przyda, co, co zdążymy uzbierać, to, to przetransportujemy. E, no i chciałem przede wszystkim podziękować e, na wstępie tutaj panu Grzelakowi za wspaniałe przyjęcie, oprawę i, i, i przygotowanie wernisażu wystawy. No, mojej rodzinie, małżonce za wyrozumiałość i, i, i te dni wolne spędzone powiedzmy gdzieś tam w plenerze z psem, robiąc zdjęcia w ciemni po nocach, a, a może troszeczkę kosztem czasu, czasu tego rodzinnego, no ale staram się jakby Łączyć wszystko, tak. Maćkowi, mojemu asystentowi i serdecznemu przyjacielowi, który zresztą w większości tych zdjęć albo uczestniczył tam w postaci nogawki na przykład, albo właśnie zabawiając Pepika tą piłeczką lub po prostu, o, no. No i właśnie chciałbym również podziękować sponsorowi medialnemu, tutaj miesięcznikowi Mój Pies, tam leżą darmowe egzemplarze, proszę sobie częstować się również. Tak, to jest twoje, Oskarku. Można sobie poczęstować się tym, tymi, tymi, tym pismem. No i co, serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie.